Cześć, ze strony Igor, witam was bardzo na moim kanale, a to jest powrót Ice Scream trzy, moja najgorsza część. Nie pytajcie dlaczego. Ogólnie mam mody od... Ale, ale nie będziemy z nich korzystać, bo nie chcemy oszukiwać w pierwszym odcinku. Jak widzicie, mam mody od Outfit, więc... Ale no, wychodzimy! No, pierwszy raz tutaj widzimy. Ogólnie. Yy, będę używał modów do Outfit, o, kiedy, be, kiedy be, nie będę mógł czegoś zrobić yy, przedmiotów, więc jak zostawicie pięć tysięcy łapek w górę, przechodziłem już Ice Scream. Jak, jak zostawicie pięć tysięcy łapek w górę, to może nagram Ice Scream trzy z modem Tiny Builda. A na razie sobie to dam gdzieś tutaj. O nie, dobra, będę musiał wszystko sam przechodzić. Ale tą cutscenkę widzieliśmy. Bierzemy to. Tak, bierzemy. Pyk. On to usłyszał oczywiście. Mm. Jedziemy. Polis. Tak. Czemu my mieliśmy drzwi otwarte? Nie wiem. Przepraszam za mojego kolegę Huberta, jak do mnie pisze. Czekajcie, idę mu napisać. Nie, widzą, już jestem. Ogarnąłem sobie list w ogóle. Ogarnąłem, że patrzcie, jak mamy modę od Tiny Build i jesteśmy na... Na... No wiecie. Patrzcie. I nas widzi. Ej! Ale to tak będziesz biegł? Ej, on biegnie do mnie w każdej chwili. O Boże. No tam będziemy później iść, bo pierwszy potrzebujemy łopaty. <laughs> Rodzik samochodzik idzie za lis, mówi, ale grubaska. Jeszcze co? O, muszę to otworzyć jej, bo się zbuguje. Ja kiedyś jej tego nie otworzyłem i zbugowała się. To było dla mnie wtedy najgorsze. Ale we have to fuck me, bitch. Możemy to sobie... Kurde, lis, no tam... Widzowie, bo patrzcie, ja użyję sobie tego na chwilę. Patrzcie. Nie wiem po co nam to, więc to wyrzucę. Teraz jedziemy do supermarketu lub galerii, jak ktoś woli. Ta cutscenka też nas nie obchodzi, bo ja wszystkie cutscenki widziałem. Nie pytajcie skąd, no jak. Yy, pewnie się też zapytacie, jakiego ja kodu używam. Używam kodu juniorski. Yy, widzowie, widzimy się, jak to zrobię. Ale ja tego nie umiem, więc przepraszam, idę to... Nie no, żartuję, idę to zrobić. Dobra, widzowie, już jestem. Yy, wcale nie używam moda od Tiny Build, bo tego nie umiem zrobić. Wcale, wcale. Dobra, mamy czerwonego konia, który będzie nam potrzebny.
Widzowie, przepraszam, że musiałam oszukać, ale po prostu tego nie umiem zrobić. Tutaj trzeba biegać w tym, ale ja za bardzo tego nie umiem robić. Wybaczcie mi. Dobra, teraz jedziemy do tam, gdzie są pociągi me. Ogólnie nie jestem takim debilem, debilkiem jak Rodzik Samochodzik, że jak widzi moją matkę, to biegnie. O, e, ale dupy cztery. <laughs> Aha, a ja niestąd zrobiłem cztery rody. Jesteś z Anną. Jesteś z Anną. Nie, nie jestem, kochanie. Ja teraz nagrywam i jakby nie mogę ci zdać na wolno. Jestem... Je... Co? Jeszcze co? Jesteś z Anią? Napiszę, że nie zaraz. O, Rodzik samochodzik, gdzie powąchać moje buty. <laughs> To dziwnie, że jak miał. Patrzcie to. <laughs> Kochanki. Patrzcie, tak od razu. <laughs> O kurde, jeszcze jeden. Widzowie, mam nadzieję, że mi wybaczycie, że mam mody, ale myślałam, że już nagrałem Ice Scream trzy i... Gdzie jest czerwony koń? Nie gadaj, że ja muszę tak go respić. Red, red, red. Tak sobie mogli, będziemy mogli zrobić speedrun. Ale to zaraz. A wezmę wszystkie konie. Na wszelki wypadek. Dobra, nieważne, dwa konie nam wystarczą. Jak znikną, to ten. A, jeszcze czapka. Jesteś z Anną. Prr, prr, skibidi toilet goni mnie, śpiewając tą piosenkę. Pomaga mi twoja stara, która ciągnie bananka, mego nalej jaja. O Boże, rodziku samo... Co wy robicie? E, nie będę się pytać. Wy wiecie, co oni robili. To powiedziałem, to co mówisz. Że jestem gównem. <laughs> X D, poczekajcie widzowie. Pap, prajka, pap, prajka, pap, prr, prr, skibidi toilet. Rodziku! Ale ty jesteś głupi, kuwa, jak dupa. O Boże, ale bziusiek. Czekaj, nie gadam. Z nikim. Dobra. Jezus, czy ty musisz do mnie pisać, kiedy nagrywam odcinek? Why you so hug me?
Dobra, idziemy po Charliego. Chociaż mamy jednego rodzika. Czekajcie, sobie ogarnę tego. Kur... Widzę, o, dobra, ogarnę sobie tego. Charliego. Niestety się nie udało go złapać. No niestety Rod go złapał i... Teraz... O, a dobra, jednak jest, przyszedł ze mną. Ja już jestem. Patrzcie, mamy go. Mamy kolejnego grubaska. Teraz idziemy ubrać bezdomnego, który czeka na naszą dupę. Aby ją pożreć jak matki. Oczywiście to jest prank, widzowie. Nie przechodzę Ice Scream trzy. <laughs> Nie no, to też był prank. Ile tych pranków daję na filmie? Gówno z dupy. Idzie Rucek i matka. I mówi, ale dupa. I tyle. I uciekają. Bo spotkali blondynkę, która siedziała tam, nie? I one takie, a, a, zaczęła twerkować, nie? Okazało się, że jest, no sama po prostu. No i jej, jej, ma, Rucek i matka przyszli tam. No i nagle powiedzieli, ej, masz ładną dupę. Ona powiedziała dzięki i poszli. <laughs> Ale dupa. Tego bezdomnego dupa jest bezdomna. <laughs> I, I no to prawda akurat. Dawaj mi te kluczyki, kochanie. Nie śpi, kochanie. Śniadanie jutro będziesz miał. Koteczku mój. Dlaczego on w ogóle nie może pójść do tamtej przyczepy, jak ma kluczyki, tylko tu będzie srał? Znaczy spał. To jest takie... Ta gra po prostu nie ma logiki jak Pan Mięso, którego przechodziłem już... Yy, którego przechodziłem już. Ma się pojawić w środę. Znaczy, jak wy to oglądacie, to już jest na kanale. U mnie jeszcze nie ma, bo... Kiedy ja to nagrywam jest... Chyba czwartek. Nie, czwartek, to... Ja pierdolę, jestem głupi. Yy... Drugi dzień po weekendzie. Uważ, już pewnie jest Pan Mięso, więc miłego. Ale widzowie, zanim obejrzycie yy, ten filmik z Ice Scream trzy, pierwsze obejść, obejrz, obejrzyjcie mój filmik z Pana Mięsem. Tam mówiłem, że Ice Scream trzy się za niedługo pojawi i to była prawda, bo gdyby nie ja to... Dobra, idę to przejść tą gierkę, bo mi to znika co chwilę. Widzowie, udało mi się za pierwszym razem. A ten kot już został zużyty. <laughs> Co? No jajco. No i dupa, będziemy musieli tego konia zużyć na cheatach. Dobra, ja opuszczam tą grupę. Nie piście teraz, kiedy ja nagrywam odcinek!
Jestem trochę zła na Justynę, nie powiem, że nie. Nie sama tu przyjechałam licytować.
Przepraszam widzowie, że używam cheatów. Ale po prostu nie chce mi się tak szybko, tak długo to robić.
Mama pojechała już. Nie no, dopiero wyjechała, tylko że marynarki ty będziesz musiała po prostu tam stać, dlatego że ja nie mam. Mama sama sobie zamawiała.
Nie wytrzymam zaraz z tą grą.
Na szczęście zimno nie jest.
Dobra, mam dość. Daj tam mi święty spokój.
A, a Baśka chce te osiemnaście. A, chwila, te czwórki, Baśka szóstki.
Macie, widzowie. Ice Scream trzy prześnięte.
No a dobra, chuj, i tak taniej.
Nie obchodzi mnie już to. Ja już mam dość wszystkiego. Piszą i piszą. Przepraszam was, widzowie, ale nie miejcie do mnie problem. Tylko do nich. Bo oczywiście nic mi nie dadzą zrobić.
No, no to się tam sami opłaca.
Może w kolejnym odcinku przejdę bez cheatów. I przepraszam za to wszystko, że musiałem z cheatami, ale zróbmy deal. Jak zostawicie pięć tysięcy łapek w górę, e, nagram, e, jak przechodzę Ice Scream bez modów, ale tym razem musiałem. Jak nie chcecie, tak po prostu, to od razu polecę do Ice Scream cztery. To też będzie fajne. Ale pier pierwsze pewnie mój kolega będzie mi kazał nagrać znowu odcinek, gdzie to robię na... normalnie.
Ale wiem, że ich się opłaca.
A na razie przepraszam i... I co, widzowie? To tyle.
Tak.
Do usłyszenia. I do usłyszenia, papa. Pa. Widzowie, to jeszcze jest przesmak, proszę. Jeszcze zrobimy to zakończenie, bo czemu by nie? Proszę bardzo.
Szybciej kurwa ogarnąć.
To jest taka niespodzianka dla was. Ale proszę, widzowie, nie każcie mi przechodzić Ice Scream trzy. Wolę już sobie przejść Ice Scream cztery. Poproszę was, widzowie.
Tylko żebym zjadła jeszcze zupę.
To jest gruba zguwa. Gruba z debilki. Zaraz będziemy powoli łazić. Tutaj w tym endingu się pojawia zakonnica, pan gówno. No serio, tak powoli będziemy? To jest najdłuższy odcinek. Jeszcze kluczyki, keczki, bitch. Keczki, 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 keczki. Na stole. To jest najdłuższy odcinek, jaki zrobiłem z Ice Scream, ale to... O, o się the fuck me. Tak ustawiłem sobie hardcore'a, bo czemu by nie? Proszę bardzo. Ktoś tam już był. A nie, tam nikogo nie było.
Co kurwa?
No i dupa. Dobra, widzowie. To moja siła. O. Nawet nie widać drogi, nie?
No cały tydzień.
Bo tak to jest ustawione.
No ale wiesz, to codziennie się
Resztę sobie cutscenki zobaczycie w następnym odcinku. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, suba, dzwoneczki, my się z wami żegnam, pa!